Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z obiecaną organizacją szafy, która właśnie znajduje się za mną. Dzisiaj powiem Wam właśnie, skąd ta szafa jest, jak ona wygląda. No i też pokażę Wam, jak to wszystko w środku mam poukładane. Dzisiaj dokończyłam wszystkie te sprzątania, no i myślę, że szafa jest gotowa do pokazania. Też chciałabym na samym początku wspomnieć, że niedawno robiłam jej porządki, no i parę rzeczy wystawiłam na mojego Vinted, więc jeśli jesteście zainteresowani, to wpadajcie. Link zostawię Wam w opisie, a sama nazwa mojego Vinted to szkieletonka. No i myślę, że teraz bez zbędnego przedłużania przejdziemy po prostu do tej szafy. Tak się prezentuje ta szafa. Była ona robiona przez mojego tatę, jest ona trzydrzwiowa i otwierana na taki dotyk a la klik. Na górze ma takie oto trzy półki, szafki, ale dzisiaj na nich się nie skupimy, ponieważ nie ma za bardzo tam nic ciekawego do pokazywania, jedynie jakieś teczki, nagrody książkowe, no i w sumie nic z takich ciekawszych rzeczy, ale za to skupimy się na pozostałej reszcie. Zaczniemy sobie od pierwszych drzwi od prawej strony i tak jak powiedziałam, są one otwierane na dotyk. No i pierwsza rzecz, którą pewnie ujrzeliście, to jest to oto małe światełko. I ono jest z Biedronki, jest bardzo fajne, ponieważ na przykład jak mamy rok szkolny, to wiadomo, rano jest trochę ciemno i żeby wyjąć ubrania, no to jednak potrzebujemy światła i żeby nie zaświecać tego takiego większego i przy okazji oślepiać siebie, to dzięki temu małemu urządzonku wszystko widzimy i mi się to sprawdza prześwietnie. No ale już pomijając tą małą, nieistotną w sumie rzecz, to tak to się wszystko prezentuje. W tej części mam głównie ubrania górne, czyli jakieś takie bluzy, swetry, topy, koszulki i jakieś inne tego typu rzeczy. Mam zawieszone takie oto dwie rurki, na których wiszą sobie wieszaki i jakby ktoś pytał, to są one z Chińczyka. Wszystko starałam się wieszać tak mniej więcej kolorystycznie, no i w sumie mogę Wam pokazać, co tutaj mam, ale tak na szybkiego, ponieważ nie będziemy się skupiać na każdym jednym ubraniu. Górną rurkę mam poświęconą bardziej tym ubraniom z długimi rękawami, czyli jakieś bluzy, swetry, golfy i inne takie. No i wszystko zaczyna się białymi ubraniami, a kończy czarnymi. I w sumie nie wiem, co mogłabym Wam tutaj za bardzo pokazać. Mam właśnie jakieś bluzy, głównie są one z Bershki. Ostatnio też dużo kupuję w Stradivariusie. Jakieś pojedyncze rzeczy z H&M-u też się znajdą. Niektóre bluzy, na przykład ta tutaj jest z Local Heroes, mam też z Admora, no i takich innych internetowych sklepów. Tutaj też taka oto koszula.
Takie typowe ubrania, które możecie zaobserwować u mnie na Instagramie. Zaś na tej dolnej rurce są ubrania z krótkim rękawem, czyli takie idealne niby na tą porę roku. I wszystko się rozpoczyna tutaj koszulami. I tutaj mniej więcej starałam się układać to tak też kategoriami, wciąż mając w głowie tą myśl, żeby jednak też utrzymać ten kolor. I tu są właśnie koszule, przechodzi to też przez jakieś koszulki luźniejsze, takie oversize'owe. Następnie mamy topy. Topy głównie mam ze Stradivariusa i New Yorkera, jakby ktoś pytał. No i tutaj jeszcze jakieś takie czarne bluzki, te są bardziej do chodzenia tak po domu. Z racji takiej, że tutaj już wszystko omówiłam, to przechodzimy do tych środkowych drzwi. No i tak właśnie one się prezentują po otwarciu. Mamy tutaj trzy półki oraz trzy szuflady. No i jeszcze na dole w sumie taka dodatkowa półka, ale w niej za bardzo nic takiego istotnego nie ma. Na samej górze mam piżamy i prawie wszystkie piżamy mam z Pepco, ponieważ są one prześwietne. Co jak co, ale Pepco ma super piżamy. No i obok mam jeszcze bardziej takie domowe t-shirty, również jakieś oversize'owe, ale w nich naprawdę bardzo rzadko chodzę. Niżej mamy półkę z krótkimi spodenkami, no i tutaj właśnie są te spodenki, te są na przykład z Tailwhale, te są z Bershki, trzy pary, no i te ostatnie są z Sheina. Obok mam bardziej takie dresowe, krótkie spodenki, na przykład te są z H&M-u, tamte w sumie nie mam pojęcia, tu są dwie pary kolarek, no i te są z Bershki, a te są z H&M-u, to jest kolekcja z Blackpink. Tutaj są kolejne właśnie kolarki, białe również z Bershki. I te dwie pary są z Sinsaya. Tu są jakieś takie oto spodenki i one są z Bershki, z tego co pamiętam, ale były bardzo dawno kupowane. Tutaj też znalazł się jeden top bez ramionczek, ponieważ nie miałam za bardzo jak go tam powiesić. Z racji takiej, że skończyły mi się te takie typowe wieszaki, które mają te ala haczyki, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale żeby po prostu powiesić coś bez ramionczek. Jeszcze niżej mam spodnie, tym razem z długimi nogawkami. I one głównie są szerokie. Kiedyś chodziłam cały czas w skinny jeans i nie wiem, nie wyobrażałam sobie chodzenia w tych szerokich, a teraz może mam jedną parę albo dwie, tak to cały czas chodzę w tych szerokich, ale już pomijając ten fakt, no to tutaj właśnie na przodzie mam te, w których najczęściej chodzę. Są one głównie z Bershki, Tailwhale, czasami też z House'a, ponieważ tylko z tych sklepów te szerokie spodnie są na mnie dobre, bo nie ukrywając, jestem osobą niską, też bardzo szczupłą, no i pewien problem z tymi szerokimi spodniami jest. Jeśli właśnie polecacie jakieś sklepy, gdzie te szerokie spodnie są trochę mniejsze, to możecie napisać w komentarzach, ponieważ na pewno skorzystam, bo o ile od niedawna problem z pasem przestał być właśnie problemem, ponieważ te spodnie są głównie w tym miejscu na mnie dobre, To mam problem z nogawkami i za każdym razem muszę je skracać. No ale już wracając do tego, co mam na tej półce, no to po tej stronie mam głównie te spodnie takie jaśniejsze, a po tej są ciemniejsze, zresztą na pewno to zauważyliście. Tu mam jeszcze jakieś spodnie dresowe, jakieś leginsy, tego typu rzeczy. Tu jeszcze są takie jedne szerokie spodnie, one są takie naprawdę bardzo szerokie, no i bardziej takie na wakacje. Przechodzimy do szuflad, no i zaczynamy od tej najwyższej i w niej mam skarpetki. Właśnie dzisiaj robiłam w nich jeszcze porządki i teraz mogę Wam tutaj wszystko na spokojnie pokazać. Sam organizer jest z Allegro, gdzieś właśnie go tam zamawiałam. Skarpetki są też tak układane w miarę kolorystycznie. Z tyłu mam te takie świąteczne, w których prawie cały czas chodzę przez cały rok. Z przodu są te takie już normalne. Środkowej szuflady Wam nie będę pokazywać, ponieważ w niej mam głównie bieliznę i po prostu stwierdziłam, że nie będę Wam jej tutaj pokazywać. Ale przejdziemy za to do tej ostatniej. No i w niej mam m.in. stroje kąpielowe, jakieś rajstopy, paski i czapki. I już najniżej jak się dało, to tutaj mam właśnie jakieś takie oto pudełka, w których mam worki stare, takie co miałam na przykład na strój, na WF. No i musiałam je gdzieś po prostu dać, więc są one tutaj. No i obok jest pozostałość jeszcze po organizerze. No i już ostatnia część i zaczniemy sobie również od góry. Tam mam różnego rodzaju jakieś pościele, nie powiem Wam skąd one głównie są, ponieważ każdą jedną mam z innego sklepu. Niżej mam moją torebkę, w której szczerze powiedziawszy bardzo rzadko chodzę. Nie wiem czemu, może ze względu na to, że jest ona większa. Myślałam, że będę miała ją do szkoły, ale też bardzo rzadko w niej chodzę, chyba że mam jakieś odwołane lekcje, bo nie wiem, po prostu mi się te książki nie mieszczą tam. Niżej mamy znowu rurkę i tutaj mam głównie jakieś sukienki, świąteczny sweterek, tak jak właśnie powiedziałam, tutaj są sukienki, spódniczki, no i moje plecaki z Kankena, jeden szary, drugi czarny i jakby ktoś pytał, to Wam mega je polecam, są prześwietne. I na dole mam jeszcze takie oto pojemniczki, nie mam pojęcia skąd one są, ale chyba z Bodzio, chociaż nie jestem pewna. No i tutaj mam jakieś torebki, w których też rzadziej chodzę, jakieś opaski i tego typu rzeczy.
No i to byłoby już na tyle w tym odcinku, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. Napiszcie w komentarzach swoje odczucia, też możecie napisać jakieś swoje propozycje, co stwierdziliście, że macie u siebie i fajnie by się sprawdziło też i u mnie. To właśnie z chęcią poczytam, no i sama się też przekonam o tym. No i co? Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!